Tutaj moja kolekcja kart 365 Adrenalin. A tutaj takie karty typu właśnie oni albo oni. Tu właśnie to mój chyba najlepszy traf. Na pewno najlepszy z napastników. Tak to obrońcy jeszcze są lepsi, ale to po czwórce. Tak się prezentują moje najlepsze karty z ataku, pomocy, obrony i bramki. Moja pierwsza piątka najlepszych napastników. Origi, Higuain, Wayne Rooney, Messi i Neymar. Za nimi od szóstego miejsca kolejni piłkarze, kolejna piątka i tak się prezentuje. Pomocników chyba mam najwięcej. Mamy tu Toniego Kroosa, Ardę Turana, mamy tu Nicolasa Gaitana, Andrzeja Dudę i Blaise Matuidiego. Kolejną piątką tutaj już od szóstego miejsca Drinkwater, Souza, Tinkle, Perotti i Mancuello. Kolejna szóstka tym razem. No, z czego jedna jest powtórką karta, czyli siódemka. Renato Augusto, Topal, Ruiz, Perez, Goodley i Zukui. Niezbytnio wiem, jak to przeczytać. Piątka najlepszych obrońców, też powtórka. Mamy tutaj no, z Barcelony Multiplate z Al Pietro de Madrid, Mats Hummels, Marcos Rojo i Christian Fachs. I kolejna piątka też z obrońców. No i tu mamy ogólnie reprezentację Anglii, reprezentację Brazylii, Leicester City, no i Olympic FC. Tu mamy już kolejną, chyba trzecią powtórkę, Maxi Pereira. No i to jest trójka najgorszych moich obrońców. To by było na tyle, ale nie martwcie się. Nie zapomniałem jeszcze o bramkarzach. Jeśli chodzi o bramkarzy, to żadnego specjalnego nie mam, ale jest Manuel Neuer, Joe Hart, Pablo Victor, Rui Patricio, no i David Ospina. Oraz trzy karty specjalne. Jedną akurat jest puchar. Karta ładna. FIFA Club World Cup. No i tu mamy takie statystyki jakby na tyle. Nie tak jak u zwykłych zawodników, tak jak na przykład u Neymara tył zwykły. Tylko no takie coś.
Następnie mamy Carlo Ancelotti, który robi praktycznie to, co logo, tylko że dwa razy więcej. Dodaje każdej karcie, tak się świeci ładnie tu na kolory. Tył ma praktycznie zwykły, tylko że nie ma go na żadnej pozycji, bo to trener. No i naszą trzecią specjalną kartą jest logo FC Porto, akurat klub z Portugalii, czyli naszych zwycięzców na Euro. No i mamy tu kilka monet, które kiedyś były popularne, kiedyś w sklepach je się dostawało. Teraz już nie ma szans, żeby je dostać w sklepie. I tu wszystkie karty są akurat z reprezentacji Polski. Tak kiedyś ich znaczek wyglądał. Jakbym miał zrobić swoją drużynę ze swoich kart, to by tak się prezentowało. O, tutaj by była ławka rezerwowych. No. I to na tyle w tym filmiku. Chciałbym chociaż 5 łapek w górę. Jak coś źle zrobione, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. W następnym otwieranie paczek właśnie tych. Może będzie nawet ich 4, nie wiem. A może puszka. Choć możliwe, że nawet album.